Ruszam właśnie spod sądu rejonowego w Toruniu, byłem na rozprawie, a jak wiemy, Kujawsko-Pomorskie to istny raj dla miłośników zamków krzyżackich, tak więc zapraszam do zwiedzania razem ze mną dwóch kolejnych lokalizacji.
Remember the days we were young.
Jak widzieliście, na teren zamku wejść nie można. Jesteśmy w Papowie Biskupim, ale niestety ruiny są już ogrodzone i walą się. Można, kolokwialnie mówiąc, dostać kamieniem w głowę, a za chwilę parę słów o historii tego zamku. Na teren zamku wejść nie można, natomiast to ogrodzenie jest dość blisko, więc można w miarę blisko podejść. Można też usiąść tutaj na takich ławeczkach, w jego cieniu zapewne, kiedy słońce świeci. Warto zwrócić uwagę, że jest to pierwszy z zamków, które w ramach tego cyklu odwiedzam, który nie jest zbudowany z cegieł, a niemal w całości z kamienia, więc mamy pewną różnicę, ale to też wynika z tego, że jest to jeden z najstarszych zamków, bo budowany w latach tysiąc dwieście osiemdziesiąt do tysiąc trzysta. Jak widzieliście przed chwilą, z cegły zbudowane są otwory okienne. To jest charakterystyczna cecha tego zamku. Początkowo stanowił on siedzibę komturstwa na jednego z kilku na ziemi chełmińskiej. Później po bitwie pod Grunwaldem chwilowo był zajęty przez polskie rycerstwa. A historia zamku jest bardzo podobna do historii innych zamków. Jeszcze kilkukrotnie przechodził on z rąk do rąk, niszczał w wyniku kolejnych wojen, a tak naprawdę najbardziej podupadać zaczął w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku, kiedy wszedł w skład Prus. W zasadzie powinienem powiedzieć nieco ściślej, bo w tym roku po prostu został odebrany biskupom chełmińskim, którzy jeszcze tutaj byli jego właścicielami. No i rzeczywiście od tego momentu zaczął podupadać, aż do dnia dzisiejszego, kiedy jest w takim stanie, że zbliżenie się do tego zamku jest niebezpieczne. Szkoda, bo to kolejny zabytek, który mógłby być, a w zasadzie nawet w takim stanie jest perełką i warto byłoby zadbać, żeby jednak utrzymał się i jak najdłużej mógł być oglądany. No ale nic więcej już tu dzisiaj nie zobaczymy. Szkoda, ale jedziemy do kolejnego punktu na mojej dzisiejszej zaplanowanej trasie.
Sweet joy, where did you go?
Chełmno nie było zbyt gościnne, bo właśnie w tej miejscowości się znajdujemy. Na pierwszym ujęciu widzieliście rynek przepiękny, zresztą cała starówka w Chełmnie jest e, przepiękna, natomiast na drugim wieżę Mestwina, tak zwaną, czyli ostatnią pozostałość zamku krzyżackiego, który tutaj się znajdował. Niestety podejść do niej się nie da, więc tylko takie ujęcie. A szkoda, bo jest to najstarszy obiekt całego starego miasta. No ale bywa i tak. Więc zdecydowanie więcej udało się nagrać i zobaczyć w pierwszej lokalizacji, czyli w Papowie Biskupim. A teraz czas już wracać do domu. W końcu uda się szybciej niż gdybym pracował u siebie w biurze. Także ten wyjazd pomoże też życiu rodzinnemu, mimo że pojechałem sam. To do zobaczenia, bo planuję w tym roku wrócić na szlak. W zeszłym miałem przerwę. W dwudziestym drugim odwiedziłem około dziesięciu zamków. Na ten rok plany może nie aż tak ambitne, ale chciałbym chociaż pięć miejscowości odwiedzić i myślę, że to się uda. Do zobaczenia. Miałem już kończyć, ale zobaczcie, akurat nad samą Wisłą stanąłem w korku. A przy okazji jeszcze powiem Wam, że tego Chełmna, jeżeli chodzi o zamki krzyżackie, to nie znajdujemy na żadnych szlakach turystycznych czy na żadnych mapach zamków krzyżackich w Polsce. Ja znalazłem wzmiankę, że jakaś jego część została i cały czas stoi. Chodzi mi o tą wieżę Mestwina, więc postanowiłem przyjechać i jednak nagrać. No cóż, no cóż, czasami po prostu na takie przewodniki czy na strony internetowe, które danym zagadnieniem się zajmują, trzeba się po prostu zdać. Teraz to już naprawdę wszystko w dzisiejszym nagraniu.